Siemano, dzisiaj chciałbym Ci przypomnieć, że to, że w ogóle tutaj jesteś i że oglądasz moje filmy chociażby, że się rozwijasz i robisz coś ze swoim życiem ambitniejszego, to oznacza, że jesteś mniejszością. Czyli jesteś w grupie mniejszości, czyli po prostu większość ludzi nie będzie tego jakby akceptować, jakoś się z tobą zżywać bardzo i tego rozumieć. I to jest właśnie jakby taka jakby cena faktu, że się rozwijasz, że będziesz niezrozumiany, że będzie ciężej ci złapać z kimś kontakt, że będzie ciężej ci zawrzeć zajebistą relację z kimś i po prostu będzie po prostu ciężej. Ale jak już kogoś poznasz, to ja gwarantuję ci, że taki człowiek, który ma podobne wartości do ciebie, to taka przyjaźń będzie po prostu na lata, bo takie właśnie przyjaźnie są najlepsze, gdzie masz z kimś wspólne cele, gdzie kogoś aspirujesz i oboje się motywujecie i po prostu razem pniecie się w górę. I takie znajomości są najlepsze. Nikt sobie nie dogryza, nikt nikogo nie irytuje, nikt sobie nie rzuca kłód pod nogi, tylko każdy się wspiera i każdy jest dla siebie dźwignią, która pozwoli wam iść w górę. Więc dążę do tego, że pomimo, że jesteś mniejszością, jeżeli robisz coś ze sobą, to i tak według mnie warto drążyć w to, iść w to i się po prostu nie poddawać, bo prędzej czy później przyjdą takie skutki i tacy ludzie do twojego życia, że się po prostu zdziwisz. I trzeba na to patrzeć długoterminowo, bo my zazwyczaj przeszacowujemy coś, co możemy zrobić na przykład w miesiąc i później się zawodzimy, ale nie doszacowujemy to, co możemy zrobić na przestrzeni roku, 2, 5, 10. Więc właśnie taka ważna jest perspektywa i nie przejmowanie się tym. Więc pomimo, że jesteś mniejszością, to i tak powinieneś działać, rozwijać się i stawać się jak najlepszą wersją siebie. Dawaj znać w komentarzu, co ty myślisz, zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.